Jesteśmy tu na PGA w dniu dzisiejszym. Razem z pięknymi cosplayerami, jedną przynajmniej piękną cosplayerką.
Wiem, a nie oszukuj.
Wiem, a to dobra.
Co tam cichy, jak tam życie?
Wiesz co, chcę dojść do jednego stoiska spod tamtych schodów i już idziemy tak 20 minut.
Oni usilnie próbują udowodnić, wiesz, że to nie jest po prostu spotkanie youtuberów, to jest coś więcej, nie? To są gry i tak dalej, i tak dalej. I mają rację, ale to też pokazuje, że po prostu są potrzebne takie meetupy na dużą skalę, nie? Takie na przykład właśnie w MTP. Cześć, nazywam się Marcin, jestem prezesem Cupsell.pl.
Siemanko.
Siema! Siemanko!
Co tam?
A co ma być?
Będziemy nagrywać.
Będziemy nagrywać odcinek zaraz.
Ale daj mi mikrofon.
Tutaj.
No super.
A czy nie na?
Mam kartę pan.
Co ty w ogóle tym razem masz?
Nic nie mam.
No, nic.
Ciebie nie poczystuję.
Oż ty, i tak się dowiem z odcinka.
Co to jest? Szybko. Google zaraz piszę.
Połóż to na ziemi.
A nie
Nie nagrywaj tego!
Będę.
Razem będzie go!
Ty, takie barierki rozstawimy tu zaraz dookoła.
No, możecie próbować.
Siemanko!
Jesteśmy na PGA. No, próbujemy.
To mój. Czekoladowy. Co, jak myślicie, co jest w środku?